Witam Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku Programowanie w Basic. Dzisiaj małe nawiązanie do poprzedniego odcinka, w którym nieco żartobliwie ułożyłem obwód i napisałem kod takiej sygnalizacji świetlnej w Arduino. Postanowiłem przenieść ten projekt do właśnie Atari, do Basic. Oto króciutki listing i pierwsza rzecz, która się nam tutaj nasuwa, to użyty grafix siódmy bez okienka tekstowego, który obsługuje trzy kolory plus tło. W związku z tym w takiej czystej formie, bez żadnych dodatkowych zabiegów, możemy uzyskać sygnalizację świetlną tylko dla pojazdów, ponieważ możemy właśnie ustawić trzy kolory: czerwony, żółty i zielony. Gdybyśmy obok zrobili, powiedzmy, drugi sygnalizator świetlny i wykorzystali ponownie kolor na przykład pierwszy i trzeci, czyli ten, który odpowiadałby czerwonemu i zielonemu dla pojazdów, wówczas w momencie, kiedy zapalalibyśmy kolor pierwszy, to zarówno czerwone światło świeciłoby się dla pieszych, jak i dla pojazdów, podobnie z zielonym. Dlatego też w tej czystej formie na razie zrezygnowałem z sygnalizacji dla pieszych. Program na początku, tak jak powiedziałem, ustawiamy sobie w tym programie grafix siódmy bez okienka tekstowego, to, to plus szesnaście właśnie oznacza, że nie będzie okienka tekstowego, a następnie ustawiamy sobie kolory. E, Połk siedemset ósmy odpowiada kolorowi pierwszemu, a parametr trzydzieści dwa to ciemnoczerwony. Połk siedemset dziewięć odpowiada kolorowi żółtemu, przepraszam, kolorowi drugiemu, a parametr dwieście dwadzieścia cztery to ciemnożółty kolor. I połk siedemset dziesięć odpowiada kolorowi trzeciemu, a wartość sto siedemdziesiąt sześć to kolor ciemnozielony. Tu mamy te trzy kolory zaprojektowane, że tak powiem, ustawione i mamy trzy komendy circle, które rysują nam okręgi.
o promieniu ośmiu pikseli. Następnie wypełniamy te okręgi farbą w tym samym kolorze, w związku z czym uzyskujemy trzy koła. Tutaj użyłem jeszcze w sześćdziesiątej linii komendy pauzę sto. Na chwilę jakby po wyświetleniu się tych trzech przyciemnionych kółek symbolizujących sygnalizator świetlny, dopiero po chwili rozpocznie się sekwencja przełączania się świateł. Kolor pierwszy sterowany połkiem siedemset ósmym, parametr trzydzieści sześć to jaśniejszy czerwony, czyli tak jakbyśmy zapalili czerwone światło. Pauzę trzysta to jest taka w Turbo Basic e, uproszczenie e, pętli spowalniającej. Dodatkowa komenda, która jakby zapewnia nam przystopowanie programu na trzysta jednostek czasu. Następnie połk siedemset dziewięć rozjaśniamy kolor drugi, czyli żółty sygnalizator. Czyli przez moment będzie się świecić i czerwony, i żółty, ponieważ żółty ma jeszcze parametr pauza sto, w związku z czym przez sto jednostek będą się jeszcze oba świecić, ponieważ czerwonego nie wygasiłem. No, w dziewięćdziesiątej linii wreszcie przygaszam czerwony, przygaszam żółty i rozjaśniam sto osiemdziesiąt jeden parametrem połk siedemset dziesięć zielony. I zielony ma się świecić przez trzysta jednostek. Następnie tenże zielony wygaszam, to znaczy przyciemniam z powrotem do wartości sto siedemdziesiąt sześć. Połkiem siedemset dziewięć zapalam, rozjaśniam inaczej żółty i to trwa pauzę sto, czyli ten żółty trochę krócej nam się znowu świeci i ponownie roz, y, tutaj siedemset dziewięć to był y, połk siedemset dziewięć dwieście dwadzieścia cztery, y, wygaszony jest y, żółty, tak, gaśnie żółty. Nie ponownie, tylko po prostu w tym miejscu gaśnie żółty. I pętlą do siedemdziesięciu lecę i zabawa zaczyna się od nowa. A jak wygląda to graficznie? Proszę bardzo. Czerwony, czerwony z żółtym za chwilę. O, i zielony. Następnie zielony zgaśnie, zapali się żółty. Następnie żółty zgaśnie i zapali się czerwony, czyli wchodzimy ponownie do pętli. Do początku.
No właśnie. Oczywiście możemy rozbudować ten program i moja prośba, moja mała zachęta do osób, które obserwują mój kanał, może podacie jakieś sposoby na dodanie drugiego sygnalizatora, tak, żeby kiedy dla pojazdów świeci się czerwone, dla pieszych świeciło się zielone. Kiedy dla pojazdów świeci się zielone, dla pieszych, żeby świeciło się czerwone. Oczywiście metod na uzyskanie dodatkowych y, kolorów, nazwijmy to, dodatkowych takich pól, które mogą być osobno sterowane, jest kilka. Liczę na Waszą kreatywność. Tymczasem to tyle z mojej strony. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!